Cześć, z tej strony trapl, a dzisiaj odcinek, który no będzie dość nietypowy. Myślę, że o takiej sprawie jeszcze nigdy w historii tego kanału raczej wam nie opowiadałem i wszystko krążyć będzie wokół ostatnio głośnej i popularnej Doja Cat, ponieważ parę dni temu na jaw wyszło niecodzienne hobby tej oto pani, przez które większość jej słuchaczy na całym świecie zmieniło o niej zdanie natychmiastowo i drastycznie. No i z jednej z największych gwiazd na światowej scenie muzyki momentalnie stała się a zresztą zaraz zobaczycie, o co chodzi, zapraszam do oglądania.
Parę marzeń już spełniłem, parę marzeń jest przed nami. Mów mi Syzyf, kamień szczęścia, pcham pod górę, tak oddany. Życie długa, kręta droga, dobrze mieć wygodne miejsca. Lecę razem z ziomem, dobrą furą, pa jak ryczy bestia. Tryb samolotowy, chociaż mamy kontakt z bazą. Telefonia to Dreamliner nad chmurami, własną trasą, o. Stado koni na zaprzęgu, chociaż ciągle słyszę wrum wrum, niezła to kobyła, hejter komentuje.
To była nasza dzisiejsza piosenka dnia, którą wam polecam. Jeśli cię ona zaciekawiła i chcesz ją sprawdzić, to link do niej znajdziesz w opisie i w przypiętym komentarzu. No a ja może zacznę od tego, kim ta w ogóle Doja Cat jest. I może nie będę tutaj opowiadać całej jej historii, chociaż co prawda jest ona bardzo ciekawa i zastanawiałem się nawet kiedyś, czy w tym temacie nie nagrać dla was osobnego odcinka. No ale tak w mega dużym skrócie, to 2 lata temu Doja Cat wypuszcza piosenkę pod tytułem Moo. Tak dokładnie, piosenkę pod tytułem Moo, która no choć jest mocno dziwna i początkowo wcale nie była odbierana w aż tak pozytywny sposób, to jednak stała się też memem i przyczyniła się do wybicia ksywy Doja Cat na cały świat oraz oczywiście z czasem zebrała też i uznanie. Dziewczyna, jak opowiada, zrobiła tą calutką troll piosenkę podczas jednego nudnego dnia i co zawsze mocno doceniam u artystów, jest ona odpowiedzialna za każdy aspekt w całokształcie tego tworu. Wiecie, za teledysk, tekst, mastering i tak dalej. Potem nadeszło Juicy, czyli jej pierwszy hit już tak na serio, dostępny w jej pierwszym albumie w wersji deluxe. No i jako że opowiadam wam to wszystko w mega dużym skrócie, to dochodzimy już do dnia dzisiejszego, w którym śmiało mogę powiedzieć, że Doja weszła, czy na dobre to się jeszcze okaże, ale weszła do mainstreamu. Jej najnowszy krążek pod tytułem Hot Pink to po prostu świetny album, który odniósł już bardzo duży sukces i choć pewnie dla większości z was sama nazwa i okładka za dużo nie mówi, to zapewniam, że jeżeli tylko przeglądacie czasami TikToka, to pewnie nawet nie wiecie, a połowę piosenek z tego albumu już znacie. No i choć też, jak zawsze powtarzam, zbyt dużym fanem żeńskiego rapu nie jestem, to też się wam przyznam, że Doja Cat muzycznie jest moją ulubioną artystką. Naprawdę, za każdym razem, gdy ją słucham, to jestem po prostu pozytywnie zaskoczony jej muzyką. To jak inaczej do niej podchodzi, ile różnych flow potrafi mieć w jednym kawałku, to w jak wiele gatunków muzycznych się zagłębia i jak chwytliwe refreny robi. Say So jest to wiadomo jej dotychczasowo największy hit. No i właśnie przechodzimy już powoli do konkretów i pewnie dobrze to pamiętacie, ale tak dla zasady jeszcze przypomnę, że 3 tygodnie temu Doja Cat oficjalnie zapowiedziała, że pokaże swoje piersi całemu światu, jeśli jej fani dobiją właśnie Say So na pierwsze miejsce rankingu Billboarda. Fani skuszeni taką opcją oczywiście też to zrobili. No i tym oto sposobem Doja Cat na zawsze zapisała się w historii muzyki, zdobywając pierwsze miejsce na Billboardzie. Jednak chwilę po tym sukcesie odpaliła też live'a, na którym ogłosiła, że nas oszukała, że oszukała wszystkich napalonych mężczyzn i nic pokazywać nie będzie.
I'm just gonna be honest with you guys.
I did play you. I'm not showing my real hard, man. You got played. You got played. Look at yourself.
I już ten sam fakt tak naprawdę wielu osobom się nie spodobał, no bo co by nie mówić, była to zagrywka troszkę nie fair. Jednak fani dopiero tak naprawdę zrazili się do tej babki dokładnie przedwczoraj. Zrazili się do tego stopnia, że w ostatnich dniach najgorętszym hashtagiem na światowym Twitterze jest Doja Cat jest skończona. W kilka dni straciła setki tysięcy obserwujących na Instagramie, a hit Say So zbiera coraz większy hejt. A zrazili się wtedy, kiedy dowiedzieli się o tym, że Doja Cat w końcu pokazała swoje piersi, ale nie całemu światu, lecz tylko wybranej grupie osób, no bo wiadomo, jak to już jest. Różne osoby mają różne hobby, mają różne sposoby na spędzanie wolnego czasu. Niektórzy uprawiają sport, niektórzy gotują, niektórzy zbierają znaczki, a niektórzy grają w Lola, tak jak TraPL. No i są też takie osoby jak na przykład Doja Cat, która w wolnych chwilach najbardziej lubi, uwaga, siedzieć na kamerkach w pokojach, w których ludzie śmieją się i wyzywają inne rasy. Przepraszam, że tak dziwnie to ująłem, ale YouTube to YouTube i niektórych rzeczy na głos powiedzieć nie mogę. Ale w każdym razie, jak po tych screenach czy filmikach widzicie, to od kilku lat aż do teraz Doja Cat w wolnych chwilach siedzi na kamerkach z grupą ludzi jasnej karnacji, którzy rozmawiają, żartują, śmieją się i wyzywają osoby najczęściej karnacji ciemnej. No wiecie, jest to po prostu najwyraźniejszy przykład no wiecie, o co mi chodzi. Po internecie latają teraz nagrania, w których Doja śmieje się z takich właśnie żartów. Używa często słynnego N-worda i uwaga, co więcej, na tych kamerkach wypina się do kamery. Pokazuje wyraźnie za dużo, dokładnie tak jak obiecała całemu światu, jednak tak jak mówię, robi to tylko dla nielicznych, dla na przykład pana Weasleya, któremu wyraźnie to w duszy gra. Na jednym nagraniu możemy zobaczyć nawet, jak do ich pokoju wszedł jakiś mężczyzna pochodzący z krajów arabskich i z miejsca został przez tą grupę od razu zjechany, a Doja ma wyraźnie z tego wszystkiego grubą bekę. Co więcej, to gdy już to wszystko wyciekło, to na światło dzienne zaczęło wychodzić o wiele innych powiązanych z tym spraw, jak na przykład to, że Doja stworzyła kiedyś piosenkę, którą też szybko usunęła, która bardzo wyraźnie nawiązywała do słynnego KK Klanu, który wiadomo też, w jakiej sprawie działał i czym się zajmował. No ogólnie, jak widzicie, sprawa jest po prostu dziwna, strasznie dziwna. Nigdy nie myślałem, że Doja jest do czegoś takiego zdolna, a wiecie, teraz wiele jej młodych fanek może z niej brać przykład, więc jest to sprawa poważna, napiszcie, co o niej myślicie. Jeśli natomiast doceniasz moją pracę włożoną w ten film, to zasubskrybuj ten kanał razem z dzwoneczkiem, by być na bieżąco z wiadomościami ze świata trapu. Nagrania z tych kamerek i zdjęcia nieocenzurowane wrzucę wam może na Discord, bo tutaj tego nie mogę zrobić. Zostaw również lajka, a tymczasem ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.